Emilia Król, Real News kropka P L. Jesteśmy dosłownie sekundę po premierze spektaklu Kongo. To była jego premiera w Warszawie, w Kapitolu. No jak widać, energia jest wspaniała. Naprawdę młodzież dała ognia na deskach teatru. Między innymi moglibyśmy też zobaczyć Elżbietę Zapendowską, która miała swój debiut aktorski. Jak jej poszło? Przekonacie się już za chwilę. Emilia Król, Real News kropka P L. Jesteśmy dosłownie sekundę po premierze spektaklu Kongo, a razem ze mną, zobaczcie, cała obsada, dosłownie cała, a zaczynamy od Centrum Wszechświata, jak już to ładnie nazwałam, pani Elżbiety Zapendowskiej, która miała swój aktorski debiut. Pani Elżbieto, jak czuła się pani na deskach teatru?
Nieprawda, to nie był mój debiut. Grałam w przedszkolu trawę, więc proszę. No, ale jeden z pierwszych moich aktorskich występów. Bardzo dobrze się czułam w zupełnie nowej roli. Także jestem bardzo zadowolona i czekam na propozycję z Hollywood.
Jaką energię czuła pani e, siedząc tutaj w fotelu jury?
Proszę Państwa, otoczona taką młodą y, obsadą, taką werwą, taką energią, jak się można źle czuć? Człowiek zapomina o swoich latach i czeka na kolejne propozycje młodych y, ról.
Znakomicie odnalazła się pani w roli, ale chyba rola jury nie jest dla pani niczym nowym, natomiast zapamiętywanie tekstu już jest. A jak poszło tutaj w tym?
Proszę pytać panią reżyser.
<laughs> Pytam panią reżyser.
Poszło pani Eli?
Jak poszło pani Eli, pani Hanna?
Nie wiem, jak pani Ela grała trawę, Elu, nie mam pojęcia, ale po, po, z chęcią o tym porozmawiam kiedyś. Na pewno ja myślę, że to też widzowie powinni powiedzieć, że myślę, że Eli poszło doskonale po prostu.
Dostali państwo brawa na stojąco, trzy razy.
Naprawdę? Tak. O, ciekawe.
Nie było widać ze sceny? <laughs>
Myślę, że pani Ela, że debiut Elu twój jest po prostu bardzo udanym debiutem. Absolutnie. Jesteśmy dumni, że to u nas, w naszym Kongo. I dziękujemy Eli, że, że się zgodziła z nami być. Yy, tak.
Ale mówmy o musicalu, a nie o mnie.
Mówmy o musicalu.
Mówmy o musicalu. Czym jest musical? Dlaczego zdecydowali się państwo na pokazanie takich problemów?
Pawełku, on jest taki mądry. E, Chyba poszukiwaniem prawdy, prawda? Takiego czystości człowieczeństwa, chyba poszukiwaniem człowieczeństwa, którego brakuje w dzisiejszych czasach, którego brakuje nie tylko wśród młodzieży, ale też, też niestety wśród nas, dorosłych ludzi. Żeby zobaczyć osobę, u nas jest w spektaklu osoba niewidzialna, Małgosia Przybysz.
Małgosiu, czy możesz stać się widzialna?
Nie, Małgosia Małgosia jest niesamowita, ona, ona jest, ona jest bardzo dobrą aktorką i jej nie zobaczycie po prostu.
Jest, nie, nie ma jej, jest. <laughs> Wcieliła się w rolę.
Myślę, że ciekawa jestem, czy część widowni widziała Małgosię. Małgosia gra osobę niewidzialną. Myślę, że wśród takich niewidzialnych wśród nas jest bardzo dużo. Nie zdajemy sobie sprawy tak naprawdę, my ludzie, zwykli ludzie, że codziennie mijamy takich niewidzialnych, samotnych, potrzebujących miłości ludzi. I, i to jest chyba nie tylko o tym, może Paweł coś, bo on naprawdę jest, on to pisał również, więc może on coś jeszcze powie. Natomiast wydaje mi się, że tak. Dobrze mówię? No.
Panie Pawle, z czego wynika takie dążenie do ideału e, wyglądu?
No sami sobie tworzymy taką rzeczywistość i przez te wszystkie jakieś społecznościowe portale i tak dalej. Każdy nakłada jakieś filtry i coś tak robi, żeby jak najlepiej wyglądać i
A bez portali nie nakładamy?
no też na pewno i o tym jest to, że przez to jacy stajemy się fałszywi, też jak bardzo się od siebie oddalamy. A tylko taka cyfrowa przestrzeń to pogłębia.
Mhm. Poruszyliście też problem hejtu, a to jest naprawdę już duży problem. E, jak mógłby pan rozwinąć tę sytuację?
Ja mógłbym rozwinąć, że y, tak, że y, to jest głównie problem dorosłych, bo uważam, że młode osoby, dzieci, młodzież po prostu y, powielają to, co robimy, tylko powielają jeszcze bardziej. Więc tak jak my się do siebie zwracamy, to na pewno dzieci będą się zwracać tak samo, jak nie bardziej. I intencją chyba nas jako twórców, ale mam nadzieję, że też y, nasz, nas tu wszystkich, całej obsady jest to, żeby jeżeli oglądają nas osoby dorosłe, żeby mogli się przejrzeć w tym lustrze młodych po prostu na siebie. I samemu sobie zadać pytanie, jak my się do siebie odzywamy, jak my się nawzajem traktujemy. I wtedy doskonale widać, czemu tak młodsze pokolenie też ma takie problemy, jakie ma.
Kongo zauważa problemy tego świata, a jakie jest lekarstwo?
Y,
Trudne pytanie.
Myślę, że współczucie, miłość, właśnie zauważenie y, tego, co mamy w środku, jakiejś prawdy, a nie tylko właśnie tych powierzchownych masek. No nie jest łatwo wyjść właśnie ze skorupki, o czym jest cały nasz musical, ale y, na pewno się da.
E, młodzi ludzie, gratuluję roli. E, obserwujecie siebie nawzajem. Czy rzeczywiście powierzchowność jest tak istotna?
E, Chciałoby się powiedzieć, że nie. No, lecz niestety wszystko zależy tak naprawdę. Jeżeli mówimy generalnie, no to niestety tak. Portale społecznościowe na pewno się do tego przyczyniły w dużym stopniu, no bo jednak tworzymy te swoje takie toksyczne standardy piękne, które nie są do końca prawidłowe, takie jakimi powinny być. No i każdy po prostu chce się, chce być lubiany tak naprawdę i, i to nie, nie jest w dzisiejszych czasach takie, takie łatwe, jakby mogło się wydawać.
Gdzie schowałaś tę osobę, która tak pięknie wyciąga i ma potężny głos?
<laughs> Ojejku, <laughs> nie wiem. Nie, to nie przez kamień. <laughs> Absolutnie. Ojejku, no to nie wiem, gdzie schowałam. Ciężkie pytanie dla mnie, ale no to trochę, trochę ćwiczeń po prostu i wiara w siebie przede wszystkim. Trzeba wierzyć w swoje umiejętności yy, i spełniać marzenia.
Kim będziesz, kiedy dorośniesz?
Ojejku, mam dużo planów, ale myślę, że związane coś z muzyką i aktorstwem. Bardzo bym tego chciała.
Jak koleżanka odnajduje się na scenie? Jak myślisz? Będzie muzykalną aktorką?
Totalnie tak. <laughs> Kamila też pięknie gra na pianinie, więc myślę, że tutaj, tutaj też czekają sukces. <laughs>
Jak myślicie, dziewczyny, czy w, wasze, w waszym otoczeniu są ludzie, którzy mają ogromny problem z akceptacją siebie?
Oczywiście. Wiele osób ma takie problemy, nawet jeżeli tego nie widać na zewnątrz. Więc <laughs> na pewno.
Czy portale społecznościowe są próbą takiego zatuszowania problemu?
Zdecydowanie tak uważam. Jakby w, w porta- na portalach społecznościowych e, często przewijając po prostu widzimy te idealne twarze, makijaże, idealne włosy. No i każdy to bierze do siebie, tak.
Jesteś dumna z siebie, ze swojej roli na scenie?
E, Jestem dumna, że e, mogę przekazać jakby ten problem, który chciałam przekazać, e, ponieważ wiem, że i znam osoby, które jakby no, zmagają się z tym problemem, także chciałabym, żeby to było zauważone i em, nie ignorowane, ponieważ to też jest duży problem i prowadzi do innych problemów głębszych. Także bardzo jestem dumna i bardzo się cieszę, że mogłam zagrać taką rolę.